Cześć, witam Was w kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj mamy dziewiętnasty dzień grudnia i dzisiaj przygotowałam zdrapki świąteczne. Dzisiaj mamy choineczkę za pięć euro, hamper Sweets and Treats za trzy euro. Także zobaczymy sobie, co te dzisiejsze zdrapki nam tutaj ciekawego przygotowały. I tutaj w grze pierwszej trzeba oczywiście znaleźć pieniążki, a mamy jajo. Gra numer dwa. Tutaj są wygrywające symbole. Troszeczkę przybliżę, żeby było lepiej widać, bo one są też takie drobne. No i szukamy właśnie takich symboli jak jemioła, szalik, renifer i sople. Na razie nic nie widzę. No niestety chyba nic nie widzę, ale jeszcze jest trzecia gra. Tutaj trzeba znaleźć a, dwie takie same kwoty. O, mamy dyszkę, super. Jest dziesięć euro na tej zdrapce, czyli już mi się zwrócił dzisiejszy draping.
Super. Bardzo się cieszę. No i druga zdrapeczka. Tutaj oczywiście w tych zdrapkach jest ta gra bonusowa. Bierze się udział w losowaniu tysiąca euro. Także później sobie wprowadzę te kody na stronie internetowej. A tutaj co mamy? Tutaj szukamy dwóch takich samych symboli, żeby wygrać właśnie voucher za pięćset euro, za dwieście euro albo czekoladki luksusowe. No niestety nie udało się. I tutaj trzeba znaleźć trzy razy tą samą kwotę, żeby ją wygrać. I tutaj chyba nie widzę nic. Nie, czyli ta zdrapka jest pusta. Ale to nic, bo dzisiejszy draping się już zwrócił w tej pierwszej zdrapeczce, także dzisiaj jest fajnie. Bardzo się cieszę. Dziękuję Wam, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, jakiś fajny komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też Was do tego gorąco zachęcam. I z mojej strony na dzisiaj to już wszystko. Do usłyszenia, mam nadzieję, jutro. Bardzo dziękuję Wam wszystkim, wszystkim tym osobom, które powracają codziennie na moje scratchmasowe filmiki. Bardzo Wam dziękuję za przemiłe komentarze. Miło jest czytać takie właśnie fajne komentarze od tych samych osób codziennie. Także jest to bardzo fajne. No i mam nadzieję, jutro też się usłyszymy. Także trzymajcie się ciepło. Życzę Wam wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. No i miłego wieczoru. Do jutra. Pa!